Zastanawiało kogoś kiedyś, dlaczego, no nie wiem, Gmail czy mapy Google działają właściwie non-stop, 24 na dobę, a nasze aplikacje bankowe, no niemal co weekend informują nas o pracach serwisowych.
Ha, to jest świetne pytanie.
Jakby to były dwa zupełnie różne internety. To jest kwestia technologii, czy może chodzi o coś głębszego?
To dotyka, wiesz, samego sedna różnic w filozofii projektowania. I to wcale nie jest tak, że inżynierowie w bankach są, powiedzmy, mniej zdolni.
No właśnie, raczej przeciwnie.
Wręcz przeciwnie. To wszystko wynika z zupełnie innych założeń, z bardzo, bardzo rygorystycznych wymogów dotyczących danych i, co też ważne, z całego zestawu regulacji. Przejrzymy dzisiaj kilka materiałów, które właśnie rzucają na to światło.
Okej, czyli chcemy zrozumieć, dlaczego system, który zarządza naszymi pieniędzmi, czasem musi po prostu wziąć oddech. Jakie kompromisy za tym stoją i dlaczego ta stuprocentowa dostępność w finansach, no, nie zawsze jest priorytetem numer jeden.
Dokładnie tak.
Dobrze, to rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Zawsze, gdy mówimy o niezawodności, pojawia się to pojęcie dostępności i te słynne dziewiątki.
Tak.
Brzmi to trochę jak jakiś tajny kod informatyków. Co to właściwie oznacza w praktyce?
To taki branżowy skrót, który pozwala bardzo precyzyjnie określić, jak niezawodny jest system. I te procenty mogą być na pierwszy rzut oka mylące.
No właśnie, bo 99,9% brzmi świetnie.
Brzmi rewelacyjnie, prawda? Prawie 100%. Ale jak to przeliczymy na cały rok, to nagle okazuje się, że to jest aż 8,76 godziny potencjalnej niedostępności.
Aż tyle.
To jest prawie 10 minut w każdym tygodniu. 10 minut, kiedy usługa może po prostu nie działać.
10 minut tygodniowo w przypadku aplikacji do zamawiania jedzenia, no jest to irytujące, ale w systemie bankowym to już robi się problem.
Poważny problem.
A co jeśli dodamy jeszcze jedną dziewiątkę? Jaka jest różnica?
Ogromna. Przejście na 99,99%, czyli te cztery dziewiątki, zmniejsza ten czas do około 52 minut rocznie.
Z prawie 9 godzin do niecałej godziny.
Właśnie. I to już jest poziom, do którego aspiruje wiele usług. Ale prawdziwym, powiedzmy, złotym standardem jest 5 dziewiątek, czyli 99,99%.
I to już oznacza?
Mniej niż 5,5 minuty przestoju w ciągu całego roku.
To już brzmi jak coś naprawdę solidnego.
Dokładnie, ale trzeba pamiętać, że każda kolejna dziewiątka jest wykładniczo, ale to wykładniczo droższa.
Czyli to nie jest tylko kwestia chęci.
Absolutnie nie. Istnieje jeszcze poziom 6 dziewiątek, czyli poniżej 32 sekund rocznie, ale to już, wiesz, terytorium kontroli rotów albo systemów podtrzymywania życia. Koszty są astronomiczne.
A zatem wybór tego poziomu to jest po prostu chłodna, biznesowa kalkulacja.
Banki operują na czymś, co można nazwać budżetem błędu.
Tak, dozwolonym czasem przestoju.
Ale to prowadzi do pytania, dlaczego one w ogóle potrzebują tego czasu, skoro tacy giganci jak Google zdają się go nie potrzebować?
I tu dochodzimy do architektury.
Wydaje mi się, że właśnie w tym tkwi odpowiedź. Banki przez lata opierały się na architekturze monolitycznej. Ja to sobie zawsze wyobrażam jako taki wielki, stary budynek z kamienia.
To jest bardzo dobra analogia. Solidny, ale jak chcesz przesunąć jedną ścianę, to ryzykujesz, że zawali się cały strop.
Właśnie tak. W monolicie wszystkie funkcje, logowanie, przelewy, historia, wnioski kredytowe, wszystko jest ze sobą ściśle powiązane.
Jak jeden organizm.
Jak jeden wielki organizm. I to ma, no, bardzo poważne konsekwencje. Aktualizacja jednej, wydawałoby się małej funkcji, powiedzmy dodanie nowego pola w formularzu przelewu, wymaga wdrożenia wszystkiego od nowa.
Dokładnie.
Całej aplikacji. A to jest operacja i ryzykowna, i skomplikowana. I wymaga właśnie tego okna serwisowego.
Czyli to trochę tak, jakby chcieć wymienić kran w kuchni, ale w tym celu trzeba na cały weekend wyłączyć wodę i prąd w całym wieżowcu.
Właśnie tak. Co gorsza, w takim systemie jeden błąd, powiedzmy w module odpłatności kartami, może przez jakieś nieprzewidziane zależności po prostu położyć całą platformę.
To brzmi jak koszmar.
I to jest kosztowne. Utrzymanie tych starych systemów, tak zwanych legacy systems, potrafi zjeść nawet 80% budżetu IT.
80%.
To są pieniądze, które nie idą na innowacje, tylko na podtrzymywanie przy życiu czegoś, co jest coraz trudniejsze w zarządzaniu.
No dobrze, ale skoro monolity są tak problematyczne, to jak robią to te firmy, które wdrażają zmiany setki razy dziennie? Musi być jakaś alternatywa.
Oczywiście. I tą alternatywą jest architektura mikroserwisów.
Czyli te słynne klocki Lego.
To idealne porównanie. Zamiast jednego wielkiego budynku masz miasto zbudowane z klocków. Każdy klocek to osobna, mała, niezależna usługa.
Czyli jest osobna usługa do logowania, osobna do przelewów.
Osobna do historii transakcji? Tak. One się ze sobą komunikują, ale, co najważniejsze, żyją własnym życiem.
I co to daje w praktyce?
Niezależność. To jest fascynujące, bo każdą z tych małych usług można rozwijać, testować i wdrażać osobno, bez dotykania reszty systemu.
Aha.
Zespół od przelewów może wprowadzać zmiany 10 razy dziennie, a zespół od kredytów pracuje nad czymś przez pół roku.
I co kluczowe, jeśli zawiedzie jedna mała usługa,
Na przykład ta, która pokazuje mi reklamy lokat?
dokładnie, to cała reszta systemu, czyli logowanie i przelewy, działa bez zarzutu. To radykalnie zwiększa odporność całości.
Brzmi idealnie, ale wydaje się też niesamowicie skomplikowane. Zamiast jednego dużego problemu mamy teraz, nie wiem, 100 małych.
Oczywiście, że jest haczyk.
Gdzie on jest?
W ogromnej złożoności operacyjnej. Trzeba zarządzać komunikacją między setkami usług, monitorować je, dbać o bezpieczeństwo. To wymaga zupełnie innych narzędzi i umiejętności.
Czyli polskie banki o tym wiedzą.
Ależ oczywiście. Instytucje takie jak PKO BP, mBank czy ING, one doskonale zdają sobie z tego sprawę i intensywnie pracują nad migracją w tym kierunku. Ale to jest proces na lata. To się często porównuje do wymiany silników w samolocie w trakcie lotu.
Rozumiem. Czyli nawet jeśli bank przejdzie na te super nowoczesne klocki, to jest jeszcze jeden problem: jak przetworzyć samą transakcję, żeby po drodze nie zginął ani grosz.
I tu dotykamy sedna sprawy, czyli modeli przetwarzania danych. Tradycyjnie w bankowości dominowało przetwarzanie wsadowe, czyli batch processing.
Co to znaczy?
Wyobraź sobie listonosza, który zbiera listy cały dzień, a dopiero wieczorem wiezie je wszystkie razem na pocztę. Tak działał batch. Dane o transakcjach były zbierane i przetwarzane w dużych grupach, najczęściej w nocy.
Kiedy system miał mniejsze obciążenie?
Tak, to jest wolniejsze, ale bardzo efektywne kosztowo.
Tylko że dzisiaj nikt nie chce czekać do następnego dnia, żeby zobaczyć, czy płatność doszła.
No właśnie. Oczekiwania klientów wymusiły przejście w kierunku przetwarzania w czasie, powiedzmy, zbliżonym do rzeczywistego. Near real time.
Czyli punkty lojalnościowe od razu po zakupach.
Na przykład. I tu kluczowe są nowoczesne technologie jak Apache Kafka, które pozwalają na ciągły przepływ zdarzeń, a nie czekanie na nocny wsad.
Czekaj, czyli to jest ten moment, gdzie technologia musi dokonać niemal filozoficznego wyboru. Bo tu nie chodzi już tylko o szybkość, ale o gwarancję.
Tak.
I tu dochodzimy do tego słynnego dylematu ACID kontra BASE.
Tak, to jest wybór, przed którym staje każdy projektant. Bankowość od zawsze, ale to od zawsze opierała się na modelu ACID.
Co to za skrót?
To skrót od Atomicity, Consistency, Isolation, Durability. W praktyce najważniejsza jest ta pierwsza cecha – atomowość.
Atomowość, czyli
Czyli, że transakcja finansowa jest jak atom, niepodzielna. Albo zostanie wykonana w całości i poprawnie, albo w ogóle i system wróci do stanu sprzed.
nie ma stanów pośrednich, pieniądze nie mogą wyparować.
Absolutnie nie. Nie ma opcji, że zniknęły z jednego konta, a nie pojawiły się jeszcze na drugim.
To brzmi jak coś absolutnie koniecznego w finansach.
Ale jaki to ma związek z przerwami technicznymi?
No właśnie ma. Żeby zapewnić tę absolutną, natychmiastową spójność w ogromnym systemie, często najprostszym i najbezpieczniejszym sposobem jest jego tymczasowe zamrożenie.
Na czas aktualizacji?
Tak. To daje pewność, że żadna transakcja nie zostanie przetworzona w połowie według starych i nowych reguł jednocześnie. Stąd właśnie te okna serwisowe. Priorytetem jest spójność, nawet kosztem chwilowej dostępności.
A po drugiej stronie mamy model BASE, na którym działa no chyba większość internetu.
Zgadza się. BASE to Basically Available, Soft State, Eventual Consistency. Kluczowe jest to ostatnie, ostateczna spójność.
Czyli
System jest w zasadzie zawsze dostępny, ale dane, one mogą potrzebować chwili, żeby się zsynchronizować we wszystkich jego częściach na świecie.
klasyczny przykład to polubienie zdjęcia na portalu społecznościowym.
Dokładnie. Twój znajomy w USA może zobaczyć to polubienie sekundę później niż znajomy w Europie. I to jest w porządku. Nikomu nic się nie stanie.
Ale taka ostateczna spójność przy przelewie bankowym to byłaby katastrofa. Nikt nie chce, żeby pieniądze ostatecznie dotarły na konto.
No właśnie, mają tam być od razu, z pełną gwarancją. I to jest ten rdzeń problemu. Bank nie może sobie pozwolić na ostateczną spójność. Musi mieć natychmiastową. Warto tu dodać, że firmy takie jak Google pracują nad rozwiązaniami, które próbują łączyć te dwa światy.
Coś jak Google Spanner?
Tak, ich baza danych Spanner jest postrzegana jako przełom, bo stara się zapewnić silną spójność w skali globalnej, ale to wciąż bardzo, bardzo zaawansowana technologia.
Okej, mamy więc starszą architekturę i ten wymóg absolutnej spójności. A jak na to wszystko nakłada się nasz polski kontekst? Regulacje.
No i tu dochodzi nam kolejna bardzo gruba warstwa, warstwa regulacyjna. W Polsce to przede wszystkim KNF i słynna rekomendacja D.
A teraz jeszcze unijne rozporządzenie DORA.
I unijne DORA, dokładnie. One nakładają na banki bardzo rygorystyczne wymogi dotyczące bezpieczeństwa, zarządzania ryzykiem, integralności danych. To sprawia, że banki są z natury niezwykle ostrożne.
Wolą dmuchać na zimne.
Zawsze przedłożą bezpieczeństwo nad ciągłość działania. Zawsze. Okno serwisowe to jest kontrolowane, zaplanowane ryzyko, w przeciwieństwie do niekontrolowanej awarii w środku dnia.
A czy specyfika naszego systemu rozliczeń, czyli Elixir, też ma tu jakieś znaczenie?
Oczywiście, że ma. System Elixir przez lata przetwarzał przelewy międzybankowe w trzech sesjach w dni robocze. Rano, w południe i po południu.
Czyli przelew zlecony w piątek wieczorem i tak czekał do poniedziałku rano.
Dokładnie. Czekał na serwerach Krajowej Izby Rozliczeniowej. Taka sesyjna natura systemu sprawiła, że historycznie presja na dostępność banków w weekendy była po prostu mniejsza.
Bo i tak kluczowe operacje działy się w określonych oknach.
To się zmienia z przelewami natychmiastowymi, ale ten bagaż został.
Ten bagaż wciąż ma znaczenie, tak.
Chwila, ale tu jest pewien paradoks. Przecież ja mogę bez problemu zapłacić kartą w sklepie w niedzielę o 3:00 w nocy. Nawet gdy moja aplikacja bankowa wita mnie komunikatem o przerwie. Jak to jest możliwe?
To jest bardzo ważne pytanie i odpowiedź leży w kilku sprytnych, technologicznych obejściach, które sprawiają, że cały ten ekosystem jest o wiele bardziej odporny, niż nam się wydaje.
Jakie to obejścia?
Po pierwsze, tokenizacja. To znamy z usług jak Google Pay czy Apple Pay. Nasz telefon nie przechowuje prawdziwego numeru karty.
Tylko token.
Ma zapisaną ograniczoną liczbę jednorazowych kryptograficznych tokenów. Kiedy płacisz, terminal weryfikuje ten token u organizacji płatniczej, na przykład u Visy, a nie bezpośrednio w twoim banku.
Aha, czyli transakcja jest rozliczana z bankiem później.
Właśnie. Gdy jego główne systemy wrócą do życia, płatność jest autoryzowana, a pieniądze zejdą z konta po zakończeniu prac.
Dobrze, a co jeśli bank ma naprawdę poważną, nieplanowaną awarię?
Wtedy do gry wkracza coś, co nazywa się Stand-in Processing, w skrócie STIP.
Czyli przetwarzanie zastępcze?
Tak. Organizacje płatnicze jak Visa mają usługi oparte na sztucznej inteligencji, na przykład Smarter STIP. I w trakcie awarii twojego banku globalny system Visy przejmuje rolę zastępcy.
Czekaj, czyli gdy mój bank leży, to Visa decyduje, czy moja płatność za zakupy przejdzie? Skąd ona wie, czy ja mam pieniądze na koncie?
No właśnie o to chodzi. Nie wie, jaki jest twój dokładny bilans.
To jak podejmuje decyzję?
Analizuje w czasie rzeczywistym twoją historię transakcji, twoje zwyczaje zakupowe, kwotę, wiarygodność sklepu. I na tej podstawie, używając modeli AI, podejmuje statystyczną decyzję w imieniu banku.
To jest skalkulowane ryzyko, które Visa bierze na siebie.
Dokładnie. Żeby cały ekosystem płatności nie stanął w miejscu. Dzięki temu liczba odrzuconych transakcji w trakcie awarii banku może spaść nawet o połowę. To pokazuje, ile warstw zabezpieczeń ma cały ten system.
Wiesz co, po tej rozmowie zaczynam patrzeć na te komunikaty o przerwach technicznych zupełnie inaczej. To nie jest wynik braku umiejętności inżynierów.
Absolutnie nie.
To jest świadomy, przemyślany wybór projektowy.
Dokładnie, to jest kompromis. Kompromis między stuprocentową dostępnością a absolutnym bezpieczeństwem i integralnością naszych pieniędzy. Podyktowany przez technologię, przez historię i przez bardzo konkretne regulacje.
Czyli w pewnym sensie taki komunikat o przerwie to nie jest informacja o słabości systemu, a wręcz przeciwnie, to jest manifestacja jego największej siły.
Ciekawe ujęcie.
Obsesyjnej dbałości o to, by każda nasza złotówka była tam, gdzie powinna. To jest system, który woli się zatrzymać i poczekać, niż się pomylić.
Podsumowując, mamy tu zderzenie dwóch światów. Starych monolitów z nowymi mikroserwisami.
Mamy wybór między żelazną spójnością w modelu ACID a elastyczną dostępnością w BASE. I do tego dochodzi silny wpływ regulacji, które stawiają bezpieczeństwo na absolutnym piedestale.
Ale widać trend w kierunku wyższej dostępności.
Oczywiście, widać wyraźny trend, napędzany przez konkurencję i oczekiwania nas, klientów, ale ta nadrzędna potrzeba bezpieczeństwa finansowego pozostaje niezmienna.
To na koniec zostawmy słuchaczy z taką myślą do rozważenia. Wspomniany system Elixir ma do 2027 roku przejść na globalny standard ISO 20202 XML. To pozwoli przesyłać w transakcjach znacznie bogatsze dane, na przykład całą fakturę.
Tak, to duża zmiana.
A i pytanie brzmi, jak ta rosnąca złożoność informacji wpłynie na wybory architektoniczne banków? Czy więcej danych to nowe paliwo dla inteligentnych systemów? Czy może to nowe, gigantyczne pole minowe dla tych starych systemów, które ledwo radzą sobie z tym, co mają teraz?